Cześć, jestem Radek z firmy Salus Expo. Dzisiaj chciałbym Wam obalić kilka mitów na temat piany PUR. Przede wszystkim na dzisiejszym filmie będziemy rozmawiali i chcieli Wam pokazać takie zagadnienia jak palność piany PUR, nasiąkliwość piany. Obalimy mit z gniciem więźby dachowej, co jest bardzo ważne i pojawia się mnóstwo pytań w tym temacie. Oraz taki mit, że piana PUR jest nieelastyczna i potrafi odspajać się od krawędzi. Tymi tematami się zajmiemy dzisiaj. Na początek pokazuję Wam tutaj ściankę, z którą stworzyliśmy siedem lat temu. Ta ścianka służyła nam na wszelkiego rodzaju targi, eventy. Zrobiła, można powiedzieć, tysiące kilometrów i e, nawet widać, jest mocno elastyczna, troszkę już luźna, ale to pokazuje nam, że konstrukcja nie jest sztywna, a pianka, która jest tutaj na niej, e, idealnie się zachowuje po tych wszystkich latach w tak trudnych warunkach, jakim jest przewożenie tej ścianki. Mamy idealnie dolegającą do krokwi. Struktura piany cały czas jest nienaruszona. W środku piana oczywiście, mogę nawet kawałek pokazać, jest ładna, bialutka, elastyczna przede wszystkim. Na tak małym kawałku możemy zobaczyć, jak ona nam się tutaj zachowuje. To świadczy o tym, że piana jest paroprzepuszczalna i wypełniona powietrzem. Więc e, pierwszy mit jest taki, że piana, tutaj muszę dodać, otwartokomórkowa stosowana do poddaszy, e, w tym wypadku posiada dziewięćdziesiąt dziewięć procent komórki otwartej, jest pianą oddychającą, elastyczną. Nie mamy tutaj ryzyka, że przy użytkowaniu poddasza gdzieś, które jest podatne, czy to na ruchy powietrza, czy takie poddasze po prostu pracuje, bo jest drewniane, nie mamy ryzyka, że piana nam się odspoi od krokwi. Ona w dalszym ciągu będzie taka, jaką ją natrysnęliśmy. Oczywiście, jeśli zrobilibyśmy to pianą zamkniętokomórkową, która jest sztywna, o bardzo wysokiej gęstości, to tutaj takie ryzyko może występować i może być tak, że gdzieś poprzez naprężenia może popękać. W tym wypadku, kiedy stosujemy pianę otwartokomórkową, takiego ryzyka nie mamy. Tutaj mamy przykład piany zamkniętokomórkowej, czyli chciałbym pokazać, jaka jest gęstość, sztywność tej piany. Jest to bardzo twardy materiał. A tutaj jest piana otwartokomórkowa, czyli ta, która jest wypełniona powietrzem, tak? Jest miękka, elastyczna.
To są podstawowe różnice. Ta ścianka tutaj, widać po wkrętach, ona była przykryta płytą pleksi, tak jak tutaj i u góry. Tutaj niestety, gdzie jest dostęp, no to ludzie sobie testowali, więc mamy tutaj dziury, bo piana jest miękka po palcach, nie są to dziury po pęknięciu. Tutaj, gdzie było to wszystko w stu procentach zasłonięte, bez ingerencji człowieka, jest, jest idealnie. Kolejny mit, jaki obalimy, to jest test palności, czyli piana pur się pali. Tutaj mamy akurat kawałek próbki wyciętej. Jest około pewnie dwudziestu centymetrów grubości. Piana oczywiście otwartokomórkowa, tak jak widać. Jest to aktualnie produkt, który stosujemy na poddasza. E, użyjemy do tego palnika gazowego do e, zgrzewania papy, czyli duży kielich. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało. E, do, do testu jeszcze weźmiemy pirometr. Sprawdzimy sobie temperaturę e, tutaj spalania oraz na zewnątrz, jak nam blokuje temperaturę z drugiej strony. Temperatura teraz to jest siedemset, tak, pięćset, sześćset stopni. Ok, możemy zostawić. Patrzymy na pianę. Dostała teraz bardzo dużo ognia i zgasła. Piana jest samogasnąca, czyli sama w sobie się nie spala. Sprawdzimy, ile ma tutaj stopni. Mamy z tej strony trzydzieści trzy stopnie. Czyli też jest to doskonała bariera, dlatego że, że jest to gęsty materiał. W zasadzie jak się to spala, robi się z węglina, nie może piana kapać, więc sama w sobie tego ognia dalej nie rozprzestrzeni. W momencie, kiedy źródło ciepła, źródło ognia żeśmy odstawili, to automatycznie zgasło. Dwie minuty po odłożeniu ognia mamy już czterdzieści parę stopni, cały czas spada, więc sama piana w sobie nie akumuluje nam tego gorąca, nie trzyma. Możemy teraz przeciąć pianę. Zobaczymy, jak wygląda w przekroju.
To jest węglina, dalej jest duża powłoka. Jeśli chodzi o, o ten palnik, to mm, bardzo długi czas jest potrzebny, żeby przepaliło nam całą warstwę izolacji. Ze względu na to, że tutaj nie ma żywego powietrza, przedmuchu wiatru, który będzie powodował nam dopływ tlenu i spalanie, podtrzymanie ognia. Na początek sprawdzimy, jak piana reaguje na ogień i jak ten ogień odciągamy, co się z nią dzieje, gdyż piana jest w klasyfikacji ogniowej jako samogasnąca, nierozprzestrzeniająca ognia. Żeby nie mylić pojęcia, nie jest to materiał niepalny. Tak jak widzieliście, piana w momencie styku ognia zrobiła się z węglina, powłoka się zwęgliła. Podczas odkładania ognia momentalnie gasła. To świadczy o tym, że jest to materiał samogasnący, nierozprzestrzeniający ognia, przede wszystkim nie kapiący. Teraz zrobimy to samo z wełną. Pokażemy, jak zachowuje się wełna, która jest w klasyfikacji A jeden, czyli materiał niepalny. Następnie poniżej zrobimy już test na długość przepalenia się tej warstwy, tak? Podobny czas, czyli widać, jak się zachowywała wełna, yy, przetapiają się włókna, yy, więc tak to wygląda. Zwróćcie uwagę na to. Wełna jest podwieszona na sznurkach, mimo tego, że jest to lepszy materiał o lepszej klasie palności, to często sznurki od razu się przepalają, ale ktoś zarzuca, że dobra, zrobimy to na drutach. Zobaczcie, jak drut się szybko przepalił, tak? Więc ani drut, ani e, sznurek nie jest w stanie nam skutecznie przytrzymać wełny jako materiału niepalnego na poddaszu, tym bardziej na skośnej połaci dachu. Piana jest przyklejona, nie ma szans, żeby spadła pod e, wynikiem e, ognia, pożaru i tak dalej. Teraz druga część testu. E, Zrobimy to na zasadzie przepalenia się izolacji. Zobaczymy, w jakim czasie przepali się piana, a w jakim czasie przepali się wełna do płyty O S B.
No i zobaczymy teraz, jak wyszedł nam test między palną pianą, a niepalną wełną. To, co wspominałem, na pewno w pianie ten obrzęk cały spalania jest dużo, dużo większy. Natomiast tutaj włókna i powietrze, szczelina dylatacyjna, można było zauważyć, jak płomień potem dostawał coraz więcej tlenu, bardziej, bardziej był widoczny. O, trochę się skleiła nam, stopiła. Jest stopiona, jest płyta O S B. Dobra, nie będę ciął. Tak jak widać tutaj, też O S B jest dobrze osłonięte. Dalej jest warstwa piany. Oczywiście wiadomo, że czas tego spalania no musi być jakiś tam dłuższy, żeby, żeby doszło do O S B, ale nie ma tutaj realnie cugu powietrza i te drewno jest osłonięte. Kiedyś klient zadzwonił, że miał pożar swojego poddasza, poszło mu od budynku, yy, to był taki budynek gospodarczy przyległy do elewacji, styropianem na podbitkę, pożar wszedł do, do mieszkania. Dosłownie jechaliśmy na sześć osiem metrów kwadratowych, żeby mu to dotrysnąć, bo piana była zwęglona, zatrzymała ten ogień, dalej nie przepuściła, tak? Osłaniała też całe deskowanie i to, że, że nie ma realnie dostępu żywego powietrza, to też jest to plus. Oczywiście musicie pamiętać, nie jest to materiał niepalny, tak? Jest to materiał samogasnący, nie rozprzestrzeniający ognia, nie wolno mylić tych pojęć. Oczywiście wełna jest niepalna. Trzeba mieć na uwadze, że czy to druty, czy sznurki nie utrzymają Wam izolacji. Dodatkowo delatacja, czyli wlot powietrza, wylot powietrza powoduje, że mamy coraz więcej tlenu do spalania, a, a ogień potrzebuje tego tlenu. Tutaj ten test wykonujemy drugi raz. Pierwszy raz, co zobaczycie na załączonym filmie, robiliśmy bezpośrednio na pianie, która była natryśnięta Pół godziny czterdzieści pięć minut przed testem i to pokazało, że piana ma w sobie jeszcze dużo gazu i gaz powoduje, że te spalanie jednak było. Tutaj mamy pianę, która jest natryś-, była natryśnięta siedemdziesiąt dwie godziny temu, więc ona już odgazowała i ta reakcja jest zupełnie inna. Jesteśmy już po testach palności, teraz test nasiąkliwości. Tutaj posłużę się również filmem i testem, który przeprowadziłem jakiś czas temu. Polegał on na zamoczeniu identycznych próbek o tej samej kubaturze i tej samej wadze w wodzie. Test pokazywał, w jakim czasie dana próbka jest w stanie wchłonąć i ile wody jest w stanie wchłonąć, bo piana otwartokomórkowa jest pianą paroprzepuszczalną i jeśli wchłania tą wodę, to jest ok. To świadczy o tym, że, że jest pianą oddychającą paroprzepuszczalną. Na załączonym filmie będziemy mieli pięć próbek i zobaczymy po czasie godzina czterdzieści pięć podczas pływania takich próbek w tafli wody, jak one się zachowywały po wyciągnięciu ich i ile zwiększyły swoją wagę. Tutaj w tym wypadku różnice są ogromne. Od minimalnych do, do maksymalnych różnica jest bardzo, bardzo znaczna, tak jak widać na, na rysunku. Ale to nie jest jeszcze istotne na tyle, żeby, żeby móc do tego się mocno przyczepiać. Bardziej istotną kwestią jest, jeśli dana piana wchłonie dużo wilgoci, to w jak szybkim czasie jest w stanie ją oddać. I to jest kluczowe. Im mniejsza nasiąkliwość danego produktu, tym lepiej, czyli ta nasiąkliwość będzie trwała, czy tam wilgoć, którą, którą dana próbka pobierze, krócej, czyli szybciej jest w stanie się pozbyć danej wilgoci. Mianowicie dopowiem jeszcze, bo dalej już nie było to nagrane. Próbki spędziły godzinę czterdzieści pięć w wodzie, następnie zważyłem je, następnie w tej wodzie leżały jeszcze około trzech czterech dni, tak aby dać szansę tym, w cudzysłowie, najlepszym, które najmniej wchłonie, wchłaniały tej wody, dać jej, żeby jeszcze więcej pobrały. Następnie próbki już były poza wodą na kratce, żeby wyschły i tutaj okazał się problem olbrzymi. Próbki, które wchłonęły najwięcej wody, miały olbrzymi problem, żeby chociaż troszeczkę z tej wilgoci schodzić. Więc e, piana oczywiście wchłania wilgoć, ale nie każda i zwracajcie na to szczególną uwagę. Jeśli ten mit mamy obalony, To przechodzimy do następnego, a następnym mitem będzie gnicie więźby dachowej. Oczywiście tutaj musi zadziałać bardzo dużo błędów wykonawczych, żeby coś takiego się działo, a mianowicie musi być duża wilgotność deskowania, bądź więźba niewysezonowana. Następnie błędy aplikacyjne. Musicie pamiętać, że drewno do aplikacji piany musi być odpowiednio suche i to jest zawsze zawarte w karcie technicznej materiału. Każdy materiał dostępny na rynku może się różnić tymi wartościami, a mianowicie niektóre pianki będą potrzebowały dwanaście procent wilgotności podłoża, niektóre aż dziewiętnaście procent. To wszystko zależy od jakości produktu. Na tym filmie, to jest film, który nakręciliśmy u naszego klienta. Wykonywaliśmy u niego dziesięć lat temu izolację dachu w stolarni i po dziesięciu latach izolujemy mu sąsiednią część. Więc na tym filmie idealnie będzie widać, jak wygląda piana po dziesięciu latach oraz ta, którą natryskiwaliśmy w tym momencie. Poprosiłem chłopaków, żeby jak są na miejscu, wycięli kawałek starej piany do samej deski, żeby też zobaczyć, jak ta deska się zachowuje po dziesięciu latach. Dodam jeszcze, że piana niczym nie była zasłonięta, była podatna na promieniowanie U V, różnego rodzaju wilgotności, przeciągi i tak dalej. A zobaczcie sami, jak świetnie się zachowała. Tutaj też na tym poddaszu, na tej stolarni było same deskowanie pokryte papą, bez żadnej blachodachówki. Pora, w jakiej nagrywaliśmy ten materiał, to była wczesna wiosna, czyli wilgotność powietrza bardzo duża. Tutaj, tak jak widać na załączonym filmie, wilgotność deskowania ma około szesnaście procent, czyli dalej mamy poniżej dziewiętnastu procent. Co ciekawe, ta wilgotność latem będzie miała około dziewięć do dziesięciu procent, bo piana otwartokomórkowa jest paroprzepuszczalna, więc ona również będzie się zmieniała z, ze środowiskiem i wilgotnością, która się nam zmienia, tym bardziej, że izolacja jest odkryta. Więc kolejny mit, jakim jest gnicie drewna, no jest obalony. W tym wypadku deskowanie pokryte papą, czyli dach zamknięty dyfuzyjnie, brak możliwości odprowadzania wilgoci na zewnątrz. Po dziesięciu latach nic się nie dzieje. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszamy do kolejnych materiałów. Już niebawem będą kolejne filmy z realizacji na budowie przed, po i w trakcie. Zapraszam szczególnie do komentowania, czy ten test Ci się podobał. Może masz jakieś wątpliwości, również pisz, postaramy się odpowiedzieć w następnych materiałach. Do zobaczenia.